Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć temat siły i umiejętności, jakimi dysponował Riddick, niestrudzony najemnik i specjalista od przetrwania w najcięższych warunkach na niebezpiecznych planetach w całej galaktyce. Mogliśmy go spotkać w grach, ale i filmach, takich jak Pitch Black, Kroniki Riddicka i Riddick z dwa tysiące trzynastego roku. W trakcie wydarzeń, w jakich brał udział, wielokrotnie demonstrował swoje niesamowite umiejętności i gdyby zwykły człowiek znalazłby się na jego miejscu, już dawno zostałby przysypany piaskami pustyni lub skonsumowany przez przedstawicieli obcych form życia. Jako przedstawiciel rasy Furian narodził się na Furii i był dzieckiem, które według przepowiedni miało obalić cesarza Imperium Nekromongerów. Samo jego pochodzenie dawało mu przewagę w walce z przeciwnikami, gdyż jego rasa cechowała się niesamowitym potencjałem bojowym i szybkim przyswajaniem nowych umiejętności. Już jako małe dziecko przetrwał próbę zabójstwa, a przez następne lata wychowywał się w skrajnie ciężkich warunkach. Przez pewien okres czasu służył również w międzygwiezdnej jednostce wojskowej, gdzie nabył umiejętności związane z taktyką wojskową, obsługą wszelkiego rodzaju broni i poznał mieszane sztuki walki. Służył również jako najemnik i nie bał się zaryzykować zdrowia w celu ochrony wskazanego celu. W trakcie swojego życia wielokrotnie musiał się ukrywać, gdyż polowali na niego najęci łowcy głów i w pewnym momencie trafił do jednego z najcięższych galaktycznych więzień, z którego, jak się możecie domyśleć, uciekł w dosyć bombowy sposób. Potrafił również przetrwać w samotności w skrajnie ciężkich warunkach na różnych planetach, walcząc przy okazji z groźną fauną, która tylko czekała, aby go zneutralizować. W ten sposób przetrwał na planecie Bioraptorów w filmie Pitch Black, czy też wygrał pojedynek z błotnym demonem, mimo że ten przebił go swoim ogonem i uderzając wgniótł w ścianę. Riddick wyszedł z tego bez szwanku, chociaż widać było, że ewidentnie wkurzyła go ta sytuacja. Po pokonaniu przeciwnika jedyne co musiał zrobić, to przypalić ranę ogniem, aby zatamować krwotok. Jego unikalną cechą była niezłomna siła woli, dzięki której potrafił trzeźwo myśleć nawet w najgorszych sytuacjach. Wszelki ból, którego doświadczył, przekuwał w furię, dzięki której stawał się jeszcze skuteczniejszym wojownikiem. Dodatkowo posiadał nadludzki wzrok, dzięki któremu przykładowo świetnie widział w ciemności, jednak znacznie gorzej za dnia. W trakcie lat służby stał się również dobrze wyszkolonym myśliwym, który potrafił wyśledzić każdy wyznaczony cel. W walce często używał różnych broni, od pistoletów po noże bojowe, jednak potrafił wykorzystać również przedmioty codziennego użytku jako zabójcze narzędzia. Takim przykładem była wykorzystana przez niego filiżanka po kawie. Jego ulubionymi nożami była para ostrzy ulak, którą wykorzystał między innymi podczas ucieczki z krematoriów w kronikach Riddicka. Podsumowując, siła Riddicka była sumą jego niezwykłego pochodzenia, talentu do szybkiego uczenia się nowych umiejętności, wieloletniego doświadczenia i niezłomnej woli.
Wszystko to powodowało, że wraz z upływem lat stawał się coraz bardziej niebezpiecznym najemnikiem, z którym musiały się liczyć najbardziej krwiożercze istoty, jak i najbardziej doświadczeni łowcy głów, czy też sam władca Imperium Nekromongerów. Jeśli chcecie poznać jego szczegółową historię, zapraszam do drugiego materiału, który stworzyłem kilka miesięcy temu. Dajcie mi przy okazji znać, czy oglądaliście filmy z Furianinem w roli głównej. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!